W piątek pierwsza dama Agata Kornhauser-Duda zawitała do Końskich. Celem jej wizyty było drugie liceum ogólnokształcące imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Żona prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy przybyła do miasta w otoczeniu funkcjonariuszy Biura Ochrony Rządu. Tak zaszczytny gość przyjechał do popularnego nowego w związku z działalnością uczniów tej szkoły Fundacji Świętego Mikołaja. W grudniu ubiegłego roku prezydentowa wręczyła młodym przedstawicielom społeczności szkolnej tytuł Solidarna Szkoła podczas zorganizowanej w Warszawie gali. Wtedy też otrzymała ona zaproszenie do placówki i bez wahania je przyjęła. Dziś ta wizyta stała się faktem. Agata Duda po przyjeździe do Końskich najpierw poprowadziła lekcję języka niemieckiego z wybranymi uczniami szkoły, porozmawiała też z pracownikami placówki.
Z nauczycielami o wolontariacie, o, o systemie edukacji, o, o tym, co doskwiera edukacji, co najbardziej tak naprawdę pasjonuje nauczycieli w tej pracy. Natomiast młodzież zadawała pytania, bo, bo spotkanie z młodzieżą, młodzież zadawała pytania dotyczące zmiany życia, trybu życia małżonki pana prezydenta, czy to jest no, takie, tak, tak, takie wielkie trzęsienie ziemi w jej życiu, co jej najbardziej brakuje, co by poleciła młodym ludziom na dalszym etapie kształcenia. Więc, no i oczywiście na jednym i na drugim spotkaniu odbyła się prezentacja, uczniowie pokazali prezentację swoich dokonań, nauczyciele prezentację swoich dokonań.
W tym czasie w sali gimnastycznej trwała część oficjalna. Przemawiała pani dyrektor Beata Salata, a nauczycielka Agnieszka Woźniak, która koordynuje działania związane z Fundacją Świętego Mikołaja w tej szkole, przedstawiła, jakie pieniądze udaje się gromadzić na stypendia dla najuboższych uczniów i ile do tej kwoty dokłada organizacja. Również przedstawiciel fundacji opowiedział o jej działaniach. Natomiast wyróżnionym przyjaciołom szkoły dyrekcja wręczyła pamiątkowe dziękczynne statuetki. W kolejnej części wydarzenia żona prezydenta obejrzała spektakl Hej ty i hej ty, przygotowany przez Szkolny Teatr Lustro, którym zarządza polonistka Ewa Paszyńska.
Pisząc scenariusz, skupiałam się przede wszystkim na tym, co jest ogromnym problemem w dzisiejszych czasach, czyli o łatwości obrażania ludzi, wypisywania różnych wyzwisk, zupełnie anonimowo. I poprzez tę sztukę chcieliśmy pokazać, chciałyśmy właściwie pokazać, że wszyscy ci, którzy tak robią, są po prostu zwykłymi tchórzami i tak naprawdę nie powinniśmy się przejmować kimś, kogo tak naprawdę nie możemy poznać i kto nie ma odwagi powiedzieć nam o tym, co myśli prosto w oczy.
Cały wywiad z młodymi aktorami zaprezentujemy Państwu już wkrótce. Następnie głos zabrała pierwsza dama. Zapraszamy Państwa do obejrzenia obszernych fragmentów z jej wystąpienia w drugim L O.
Jestem pod ogromnym wrażeniem i chcę wyrazić swoje uznanie dla waszego kunsztu aktorskiego. Podziękować pani profesor za wspaniałe przygotowanie tej inscenizacji. I myślę, że niestety treść tej inscenizacji jest boleśnie aktualna.
I cieszę się, że zdajecie sobie z tego sprawę, jak powierzchowna jest obecnie komunikacja międzyludzka i jak bezrefleksyjnie używane słowa mogą kogoś skrzywdzić i mogą kogoś urazić. Brutalizacji i wulgaryzacji języka mówimy nie. Natomiast chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor, jak również wszystkim nauczycielom, a także uczniom za zaproszenie do państwa szkoły. Muszę powiedzieć, że już w grudniu ubiegłego roku, kiedy miałam zaszczyt wręczać specjalną nagrodę w ramach akcji Solidarnej Szkoły, to już wtedy byłam pod ogromnym wrażeniem państwa niezwykłego społecznego zaangażowania, ale też takiej pozytywnej energii i prawdziwej radości z tego, co robicie. I po dzisiejszej wizycie w szkole tylko się utwierdziłam w tym przekonaniu. I co ciekawe, nawet miałam okazję poprowadzić lekcję na temat zaangażowania i na temat wolontariatu. I wiem o tym, że licealiści z Końskich są niezwykle zaangażowani w bardzo wiele inicjatyw. Jest to bardzo, bardzo budujące. I myślę, że właśnie to wasza otwartość i wrażliwość na innych, także poprzez zbiórkę właśnie na stypendia, powoduje, że umożliwiacie innym, którzy może znaleźli się w trudniejszej sytuacji, żeby mogli realizować swoje pasje i swoje zainteresowania. Cieszę się też, że licealiści, stojąc u progu swojej dorosłości, jednak nie zapominają o swoich młodszych kolegach. I wiem też, że realizowany jest tutaj w szkole projekt Bajkowe Cztery Pory Roku. Licealiści czytają dzieciom i przedszkolaki przychodzą tutaj do szkoły i słuchają bajek. To też jest bardzo ważne, żeby czytać, ponieważ czytanie przynosi same korzyści i to nie tylko zdobywanie wiedzy, ale to po prostu czysta przyjemność, a także poszerzanie słownictwa, a w związku z tym też lepsza komunikacja międzyludzka, a także czytanie wspomaga naszą kreatywność. I myślę, że chyba licealiści tutaj bardzo dużo czytają, bo są niezwykle, niezwykle kreatywni. Także już nie pozostaje mi nic innego, nie chcę przedłużać, jak tylko pogratulować wszystkim, pani dyrektor przede wszystkim, ale również wszystkim nauczycielom i uczniom tak wspaniale, mądrze prowadzonej placówki, która również daje przestrzeń do współpracy dla nauczycieli, uczniów, ale także rodziców i myślę, że różnych zaprzyjaźnionych, zaprzyjaźnionych osób. I jestem pewna, że ta dbałość o jakość edukacji z jednej strony, z drugiej strony kształtowanie odpowiednich postaw społecznych, również zwracanie uwagi na to, by pielęgnować tradycję i kulturę, zaowocują w przyszłości i myślę, że wychowankowie tej szkoły będą wspaniale wykształconymi, mądrymi, społecznie zaangażowani, zaangażowanymi ludźmi.
Z których nasz kraj będzie dumny.
Na koniec wizyty Agata Kornhauser-Duda spotkała się jeszcze z przedstawicielami miasta i powiatu. Burmistrz Końskich Krzysztof Obratański, a także starosta Soboń i wicestarosta Lenart podobno opowiedzieli pierwszej damie o historii regionu.
Panowie opowiedzieli y, historię właściwie Konecczyzny, z czego my najbardziej słyniemy, bo wiemy, że y, pani prezydentowa y, pierwszy raz jest w Końskich, więc dla niej wszystko to jest odkrywanie czegoś tam nowego. I y, mówię, krótka taka bardzo y, rozmowa, można powiedzieć luźna, dotycząca życia mieszkańców, demografii.
Dodajmy jeszcze, że Agata Duda zaprosiła młodzież i nauczycieli liceum do Pałacu Prezydenckiego. Dyrektor Salata już dziś zapowiedziała, że jej szkoła zechce z tego zaproszenia skorzystać.